No, dziś druga będzie część, kolejna. Teraz tak, jak zacząć? Pokazywałem Wam nożyk do toczenia wzdłużnego. A zaraz wyjmę go na chwilę i jeszcze raz Wam pokażę. O, to ten nożyk. Dokładamy sobie. Mocujemy go w ten sposób, że jak najbliżej imaka tokarskiego, żeby po prostu jak najmniej wystawał. 10 mm to 10. Jak będziemy potrzebować, żeby więcej, ale to z reguły rzadko jest potrzebne. To jest potrzebne, jak toczymy na przykład, mamy podparte kłem i przeszkadza nam tutaj szufladką, to wtedy musimy ten nóż wysunąć. Ale w tym wypadku ustawiamy sobie jak najmniej. Materiał też mocujemy jak najkrócej, żeby jak najmniej wystawał z uchwytu tokarskiego. Wiadomo, że im dalej wysuwamy, to będziemy mieli większe drgania. No to też wysuwamy go jak najmniej, no bo zaczynamy po prostu toczyć. I pierwsze toczenie to staramy się, żeby były włączone jakieś tam obroty 500, 600, 400, nie za duże obroty wrzeciona. W ogóle o dźwigniach, o śrubach, o wałkach napędowych na początku w ogóle nie myślimy. W ogóle tego nie ma. Mamy tylko po prostu jedno pokrętło do posuwu wzdłużnego i to wszystko. Tu szufladka może być też na razie zablokowana. Wystarczy nam dwa pokrętła i coś możemy zrobić. No i chcemy sobie na przykład tutaj splanować. No to włączamy obroty. Tak jak powiem Wam, że maszyna ma napisane, że ma duże możliwości, a to wszystko po prostu w niej drży i wszystko, jakby powiedzieć, drga. To jest dobre do takich jakichś małych średnic, niedużych, chociaż kiedyś na niej też robiłem taką średnicę Fi 60, ale to po pół milimetra, po pół milimetra miałem po prostu tam roztoczyć otwór. No ale to też jakoś tam sobie zrobiłem. No to mamy na przykład już w ten sposób splanowane. I do posuwu wzdłużnego też nie włączamy żadnego, jakby powiedzieć, wałka, nic. Wysuwamy sobie troszeczkę materiał i teraz coś sobie robimy takiego. Włączamy obroty wrzeciona, podjeżdżamy na materiał i łapiemy sobie tak zwany styk.
Zaczyna nam coś spawać i wtedy patrzymy, a tu akurat mi się dobrze ułożyło, mam 0. Mam na skali 0. Ale jakbym nie miał, to mam tutaj taką śrubkę z boku, to mogę sobie poluzować i ustawić sobie 0. I teraz chcę przybrać na przykład do 2, to będzie, teraz sprawdzę, ile to tutaj będzie. To jest chyba 3, ile to przybierze. Musimy zmienić drugą lepszą suwmiarkę wziąć. Tu mam nową. O. Tu mam 12 mm. No i teraz będziemy toczyć i zobaczymy, ile nam przybierze. Oczywiście na posuwie ręcznym. Wyłączamy obroty i w tym momencie możemy sobie na tokarce zmierzyć. Ja tak nie wiem, czy to widać, ale chyba będzie widać. Później powoli. O. Wjeżdżam. Przybrało mi milimetr. Także na pełny obrót będę miał tu 2 mm. Chcę przybrać jeszcze 0,5, to przybieram 0,5. Podjeżdżam powoli do materiału, nie dotykam, włączam obroty i znów toczymy. I teraz znów możemy sobie zmierzyć suwmiarką. No i przybrało nam tak jak chcieliśmy pół milimetra. No i takie po prostu nie toczymy od razu nic konkretnego, ale żeby nam coś przybywało. Teraz tak, chcę coś zrobić, żeby wycofać na 0,1, to cofam do zera i dopiero przybieram na 0,5, bo chcę tu zrobić taki schodek na tym.
No tak, tu jest 11,5. Podjąłem milimetr. O, i teraz jeszcze coś takiego. Nie wiem, czy na początku to już Wam od razu, ale na małej tokarce tak nie przeszkadza. Także mamy pilnik i bierzemy tak, że lewą ręką trzymamy tutaj za ten, a prawą i zawsze tą prawą rękę to gdzieś sobie opieram, żeby tak nie była w powietrzu. Nie wiem, czy dla Was będzie bezpieczne. I włączamy rękę. O. I takie pierwsze nasze wspólne toczenie. Kluczyk zawsze staramy się, żeby wyjąć z odwłoka. O, i zobaczcie, co nam powstało. No już mamy coś tam zrobionego. Pierwsza nasza wspólna praca. A teraz jeszcze drugie Wam coś pokażę. Zaraz pokażę Wam coś takiego. O, zobaczcie, zobaczcie, jak to bardzo, bardzo brzydko wygląda. No mamy taką rurkę. To gdzieś rurka zdobyczna. Tylko pamiętajcie, że przy ściskaniu rurek musimy to robić z odpowiednim wyczuciem, żeby nie zgnieść takiej rurki. No wiadomo, to jest dość mocny ścisk. Mamy rurkę złapaną. Podjeżdżamy sobie do rurki. Też obroty podobne, chociaż przy aluminium możemy zastosować troszkę wyższe obroty, ale niekoniecznie. I włączamy obroty i będziemy sobie ją planować, a później pilnikiem usuwać grat. No i kolejna taka rurka. Jeszcze teraz później możemy sobie ręcznie usunąć grat ze środka. Nie będę na razie pokazywał Wam, ale tak na jakimś z kolejnych filmów pokażę Wam, jak fajnie sobie, o, kluczyk tu, usunąć sobie grat ze środka. O i tutaj druga strona, no ale już jak na jednej widzieliście, to już wiecie, jak to zrobić. Teraz tutaj jest jeszcze coś takiego, cienkościenna rurka. Co w tym wypadku zrobić?
Albo na małej tokarce, tak jak ta, jest dobre wyczucie i możemy złapać, albo spasować sobie taką kawałek trzpienia, wsunąć tutaj lekko suwliwie, bo to jest rurka przelotowa, tak żeby nam się wsunął i wtedy w tym momencie, jak złapiemy tutaj w tym miejscu, co mamy w środku ten kawałek trzpienia, to wtedy nie ściśniemy. No i na tej tokarce to mogę to z powodzeniem zrobić, na tamtej większej nie bardzo. O, niestety nie wejdzie. Przerobiłem sobie tutaj uchwyt do FI 16, bo sobie roztoczyłem, bo miałem jakąś taką robotę, bo fabrycznie to tutaj 16 nie wchodziła. No i teraz zobaczymy, czy jak to będzie nam się toczyło. No i tak samo możemy sobie ogradować. No. Mamy ogradowaną tulejkę. O, teraz zobaczcie, z tej strony ciężko wychodziło, ale ta strona już powinna leciutko. Widzicie, grat został usunięty. Ta druga strona bardzo lekko weszła. O, i teraz sobie jeszcze zrobię z wami tą drugą stronę. Tu jest osłona poluzowana, także to może i to wibracji wszystko tutaj dostawać. O, i czasami tak. O. O. Mamy to już usunięty i teraz pilniczkiem. Nigdy tego za mocno nie robimy, tylko tak delikatnie z wyczuciem. O. I teraz wykręcamy. O, widzicie, już teraz obydwie strony tulejki są zrobione. I teraz jedna i druga strona jest zrobiona. Dziękuję.